Na świątecznych zakupach. Razem zawsze raźniej. Pani wie, że ta moja sąsiadka przyjęła na pokój dwie dziewczyny?
Nie trzeba nic mówić, już sobie wyobrażam.
Ale niech mnie pani posłucha. Ja tam nie chcę nic złego mówić. Nie rozumiem tylko, jak one mogą się uczyć. Wracają późno albo towarzystwo wychodzi od nich nad ranem.
Sama pani widzi, rodzice dają pieniądze, a te co?
Kiedy one zmądrzeją?
Nigdy też coś zmądrzeją, ale Kowalska pani numer wykręciła, pewnie specjalnie te dziewuchy do domu sprowadziła. Nic tylko przeszkadzają spokojnym mieszkańcom.
Nie, one są spokojne, nie hałasują.
Ja tam swoje wiem. Jest obrażona od czasu, kiedy nie dostała tych grzybków, co to je pani, pani Pelagio, u pana Ksawerego zaprawiała.
To niemożliwe, przecież pani też ich nie dostała. Ale dobrze, że mi się przypomniało. Niedawno najmłodsza córka pana Ksawerego urodziła synka.
Co? To już czwarty wnuk. Trzeba pójść pogratulować. Pewnie już to pani zrobiła.
Gdzieżbym tam sama poszła?
No ja nie wiem, ale to szczęście. Czwarty wnuk.
Nie ma co narzekać, takie dwie śliczne wnuczusie.
Tak, ale za oceanem to nie to samo, co pani, pięćdziesiąt kilometrów.
Przepraszam, nie chciałam pani urazić. A jak tam dziewczynki pisały coś przed świętami?
Pewnie, zawsze piszą. Młodsza Lucy chodzi już do przedszkola, więc moja Ania sama pisze, co mała chce mi powiedzieć. Ale za to Mary, Mary już sama pisze. Tylko że list jeszcze nie doszedł. Zawsze tak długo idzie. Ojej, mało pani nie zabił, wandal jeden. Nic się pani nie stało?
To przez moją nieuwagę, ale moje serce!
Niech ktoś pomoże, ratunku!
Ja pomogę!
Ale babcie narozrabiały. Obie wpakowałyby się pod pociąg. Mogłyby trochę uważać, przecież ludzie pracują.
Nie przesadzaj. Po co to?
Popilnujemy, żeby nikt nie ukradł.
Masz rację, dzisiaj to ludzie wstydu nie mają. Nawet ładne to drzewko.
O, jaka piękna choinka! Za ile?
Słucham?
Pytam, za ile pani sprzedaje tą choinkę?
Jak pani mogła pomyśleć coś takiego? Pani wie, kim ja jestem?
Daj spokój, już wyjaśniam. To choinka młodego człowieka, który pomógł starszej pani.
Coś poważnego z tą panią?
O mało nie wpadłaby pod pociąg, więc się pewnie zdenerwowała.
Może to nawet zawał, ta druga pani chce wezwać pogotowie.
Też coś.
Lepiej od razu zrobić E K G, nigdy nic nie wiadomo, a jutro to szpitale be- pewnie będą nieczynne. No chyba że ostry dyżur.
Bardzo dziękuję. Przepraszam, czy mogłaby pani poczekać z tymi babciami na pogotowie?
Oczywiście, niech pan idzie.
Magda?
Paweł? Myślałam, że ciągle jesteś w Anglii.
Wróciłem jakiś czas temu.
Nie odzywałeś się.
Zacząłem pracować, włóczyłem się trochę po Europie, sama wiesz, jak to jest.
Hmm, tak.
A
Gośka wyszła za mąż, zresztą ja też.
czy go znam?
Jakie to ma teraz znaczenie? A co u ciebie?
Ja nie, to do domu, obiecałem siostrze, że z nią ubiorę.
Ile Ania teraz ma? Siedem?
Pamiętasz?
Wszystko dobrze pamiętam. Pewnie musisz już iść, zawsze się spieszysz.
Odezwij się.
Po co? Dobra, Paweł. Wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt dla ciebie i...
Cicho, maleństwo, ciocia już idzie do banku.
Czy też ludzie nie mają kiedy chorować? Nie pomyślą o rodzinie ani swojej, ani mojej. Kiedy ja coś przygotuję na te święta? Ciągle tylko dyżur i dyżur. Ja rozumiem, że Stefan jest sam z dzieckiem, więc nie bierze nocek, że Janina ma pogrzeb ojca. Ale dlaczego ludzie muszą jeszcze chorować?
Pani doktor, ludzie są bez serca.
Serca to oni mają, tylko że chore w tym pech. Dzień dobry.
Dzień dobry, ta chora pani jest w środku.
O Boże, takie zamieszanie przed świętami. Jak pani myśli, czy to dobrze, że pogotowie zabierze panią Pelagię?
Tak będzie lepiej.
Ale na same święta.
Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami. Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami. Może dla pani?
Nie dziękuję.
Już mam.
W takim razie wesołych świąt. Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami. Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami.
Proszę się nie denerwować. Wszystko, co trzeba, załatwię. Najważniejsze jest zdrowie.
Ja już się dobrze czuję, niepotrzebne to zamieszanie.
To się okaże, czy niepotrzebne. Każdemu wydaje się zdrowy, mnie też.
Może zabierzemy te siatki i zaniesiemy pani do domu?
No nie wiem, to tyle kłopotu.
Ja je wezmę w takim razie, a pani syn to może odebrać.
Dziękuję.
To już wszystko?
Tak.
Pani musi być jak najszybciej w szpitalu.
Do widzenia, pani Felicjo.
Niech się pani nie denerwuje, wszystko będzie dobrze. Proszę mi dać te siatki.
Ach, złote z ciebie dziecko, nie wiem, co bym sama zrobiła. Człowiek mieszka sam, a zdrowie już nie to, co dawniej. To serce boli, to nogi, to kręgosłup.
Hej, ja cię skądś znam.
Nie zaczekaj babci.
Łobuzy jedne, wstydu nie mają.
Niech się pani nie denerwuje.
No właśnie, babciu. Spoko, spoko, nerwy w konserwy i na eksport.
Właśnie, złośliwości szkodzi.
Łobuzy jedne, taka dzisiejsza młodzież. Miejsca nie ustąpią, szacunku nie mają, wstydzilibyście się.
Oni nie są tacy źli. W taki czy inny sposób chcą zwrócić na siebie uwagę. A poza tym przykład idzie z góry.
Oczywiście musiałaś się pakować do tego zapchanego autobusu. O mało się tam nie udusiłem.
Oj, kochanie, nie marudź, lepiej bierz tą torbę.
Kto tu marudzi? To ty musisz robić zakupy w Wigilię.
Tylko dla twojego ojca?
I dla mojej teściowej nie wystarczyłaby jej czekolada? Pewnie umarłaby bez nowych bamboszy.
A twojemu ojcu nie wystarczą papierosy? Znowu będzie palił całe święta i będę musiała prać firanki przed Nowym Rokiem.
Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami. Może pan kupi dla narodziny piękne wydanie?
Nie!
Nie, to nie. Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie przed świętami.
Jejku, ta zielona bluzka była ekstra. Monika miała taką samą na imprezie.
E tam, ale te buty na koturnach fajne, co?
No, siostra pewnie dostanie takie pod choinkę.
No, a mojemu bratu to rodzice kupili Xboxa trzysta sześćdziesiąt. To niesprawiedliwe, on jest tylko trzy lata starszy ode mnie.
No, a moja siostra półtora roku i może wracać o której chce, a ja nie mogę nigdzie się ruszyć bez zostawienia numeru telefonu.
Głupota, a ja po dziesiątej nie mogę słuchać głośnej muzyki.
Patrz na tego żebraka, parszywy kapitalizm. Marks ostrzegał przed jego drapieżnością, ale czy ktoś go słuchał?
Przesadzasz z tym Marksem. Czym tu się fascynować? Analizą ekonomiki społeczeństwa, materializmem. Daj spokój, to przeżytek.
Nie bądź śmieszna, przecież to utopia. Idealne państwo i podzielone społeczeństwo to utopia.
Czyżby? Pamiętasz, jak Platon ch- chciał kształtować obywateli? Kryterium jego poezji było takie, czy jest ona przyjemna i pożytecz- pożyteczna dla życia ludzi.
Przyjemna i pożyteczna, chociaż może masz rację.
Tak, ale ta dusza zawiera wrodzoną wadę o ideach. Pomyśl tylko, poznanie zmysłowe i rozumowe.
To stąd ten dualizm świata, podział na świat materialny i duchowy.
Tak, ale coś wiesz. Wiem, że nic nie wiem.
Albo że nie wie.
Wszystko to kontrola intelektu. Czytałam ostatnio Feona Platona. Sokrates mówi, aby modlić się krótko, uważając to za rzecz dobrą.
A propos, wiesz, że Pascal napisał piękną rozprawę o nawróceniu grzesznika?
Więc dlaczego dzisiaj u ludzi tyle lęku, pesymizmu? Skąd ta beznadziejność?
Tłumaczy to Heidegger, współczesny filozof egzystencjalista.
Czyżby filozofia nie dawała bezpie- poczucia bezpieczeństwa?
Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie. Najświeższe. Sprzedaj mi tą jedną gazetę! Najświeższe wiadomości, ostatnie wydanie.